Poranny gość Radia Zachód.
Łukasz Brodzik, dzień dobry. Moim Państwa gościem jest Andrzej Bocheński, radny zielonogórski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dodajmy w przeszłości marszałek województwa lubuskiego, a dla tych...
Dzień dobry. Oj, dawno to było, dawno.
A, to... Ale o, o marszałku dzisiaj sporo Gazeta Lubuska pisze. O marszałku i nie tylko, o Urzędzie Marszałkowskim. To ja pana chciałem zapytać o praktyki z lat poprzednich, bo tu dzisiaj nazwiska, etaty, powiązania, duża lista lubuskiej układanki, także koalicyjnej, bo w tym zarządzie województwa dziś mamy, czy koalicją rządzącą województwem mamy dziś sporo ugrupowań, to też i te ugrupowania muszą mieć jakieś wsparcie w osobach, które są zatrudnione w, właśnie w Urzędzie Marszałkowskim. I tu mamy, oprócz tego, że wiadomo, że pracują w zarządzie województwa, to także są osoby, które są radnymi miasta Zielona Góra. Wprawdzie nie z klubu Zielona Razem, który pan reprezentuje, czyli ten klub prezydencki, który ma większość w Radzie Miasta, ale z Platformy Obywatelskiej, no to mamy tych radnych, na przykład Sławomir Kotylak, były kandydat Platformy na prezydenta Zielonej Góry, który jest dyrektorem Departamentu Infrastruktury, jest radnym miejskim, ale także w radach nadzorczych zasiada Lubuskiego Funduszu Poręczeń Kredytowych oraz Agencji Rozwoju Regionalnego. Sześćset pięćdziesiąt tysięcy ponad złotych zarobił w ostatnie cztery lata. Jest tam Janusz Rewers, dyrektor urzędu, w Urzędzie Marszałkowskim Departamentu do Spraw Promocji. Zarobił sto sześćdziesiąt tysięcy ponad złotych i, i można tych nazwisk więcej. Także Adam Urbaniak, który ma kancelarię radców prawnych, która ostatnio od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otrzymała z Urzędu Marszałkowskiego zlecenie na kwotę ponad milion czterysta tysięcy złotych. Tych nazwisk sporo związanymi z ugrupowaniami z różnych stron sceny politycznej, bo P S L, Lewica, bezpartyjni samorządowcy i Platforma Obywatelska to są te cztery, które tworzą koalicję, które można znaleźć także w tym zestawieniu. No i także jest na przykład pan Amadeusz Polak, syn marszałek województwa lubuskiego, pracuje w Szpitalu Uniwersyteckim w Zielonej Górze, gdzie województwo lubuskie ma pięćdziesiąt procent udziałów. Jak pan y, słucha tej listy, bo ona ma tam ponad osiemdziesiąt pięć nazwisk, a to i tak pewnie nie wszystkie i nie, nie ma tam też y, tych wszystkich szeregowych urzędników, y, to co pan sobie myśli o y, tej administracji w województwie lubuskim?
W mojej ocenie każdy, kto ma jakieś kwalifikacje, ma, ma umiejętności, ma wykształcenie, powinien w naszym województwie znaleźć pracę. I jesteśmy z tego dumni, żeby ludzie nam nie wyjeżdżali, tylko zostawiali. To tak zacznę pompatycznie.
Mhm.
Natomiast jeżeli mamy porównać, jeżeli mamy porównać,
I sądzi pan, że ten klucz, ten klucz doboru pracowników, dyrektorów jest właśnie w Urzędzie Marszałkowskim?
nie mam żadnego pojęcia. Moim zdaniem nie.
Mhm.
Ale to jest moje subiektywne zdanie. Natomiast, natomiast Odnosząc, bo pytał pan mnie o to, jak, jak było, kiedy ja kierowałem tym urzędem, to na pewno było inaczej, tak? To, to był czas jakby tworzenia, budowania, poznawania i tam musieli być naprawdę ludzie, ludzie, którzy chcieli i umieli. I u nas nie, nie, nie było takich, mimo że mieliśmy koalicjanta, bo byliśmy w koalicji z Polskim Stronnictwem Ludowym, to jakichś tego typu zachowań poznawczych raczej nie było.
Pan wtedy reprezentował Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Ja <clears throat> reprezentowałem Sojusz Lewicy Demokratycznej. Jeden z dziennikarzy kiedyś pytał mnie, właściwie stwierdził, że no to taki lewicowy urząd. Poprosiłem go, żeby wymienił więcej jak na przykład pięciu członków S L D pracujących w tym urzędzie. Zamykamy piątkę, czy nas pięciu to jest i kto jeszcze? No nie znalazł takich nazwisk, bo u nas nie to było, nie to było. Natomiast jeden,
Dziś na stronach Urzędu Marszałkowskiego można przeczytać, że struktura składa się z piętnastu departamentów, cytuję Gazeta Lubuska, do tego należy doliczyć gabinet zarządu, sześć biur, spraw zagranicznych, przecież mamy biuro w Urzędzie Marszałkowskim.
i do tego bym się, chętnie bym się do tego odniósł, bo zbudowaliśmy, zbudowaliśmy Urząd Marszałkowski na bazie siedmiu departamentów.
Mhm.
Chyba rok później, rok przed zakończeniem drugiej kadencji, zbudowaliśmy jeszcze jeden departament dotyczący funduszy europejskich, bo zbliżał się czas. Zresztą pan dyrektor, poseł, profesor Sługocki kierował tym, tym departamentem. No dzisiaj jest piętnaście, piętnaście departamentów, czyli <laughs> ponad, ponad dwa razy tyle. A zakres, a zakres jest ten sam, więc tutaj się koledzy samorządowcy rozbuchali.
Każdy musi mieć dyrektora, zastępcę. Mhm.
Co prawda mają inne pieniądze, mają sporo pieniędzy z projektów. Nie wiem, czy powinni wydawać te pieniądze na lokowanie swoich ludzi, czy nie, to oni oceniają. Ta lista wygląda strasznie. Co prawda mój przyjaciel powiedział, Andrzej, zawsze rządzący, że elity nie powinny oceniać jakby swoich, e, swoich elity polityczne, nie powinny wymieniać się informacjami na temat, kto kogo jak zatrudnia, rządzą i decydują. Tylko ja myślę, że on miał na myśli mm, elity polityczne, a nie patologię, którą tutaj, którą tutaj widzimy.
Mhm.
No to jest, to jest w mojej ocenie karygodne, mimo że y, na pewno zgodne z prawem. No, mają prawo zasiadać w radach nadzorczych, Nie widać tam nazwisk ludzi, ludzi, którzy by byli tak zwani zewnętrzni, tak?
Mhm.
Czyli, czyli może nie potrzebują, może mają samych kompetentnych.
Mhm.
Trudno jest oceniać, natomiast chwalić się nie ma czym.
No ale może pan ocenić swoich kolegów z Rady Miasta.
Ja, so, ja sobie myślę,
Ja, ja celowo wybrałem te nazwiska, przepraszam, no celowo. No, chciałem, żeby się odnieść do podwórka, tak, podwórka zielonogórskiego i myślę, że tu pan może skomentować, bo ma pan kontakt przynajmniej co miesiąc z radnymi Platformy Obywatelskiej, którzy także w Radzie Miasta zasiadają.
bo mówimy o mieście. Eee, znaczy nie jestem w stanie, nie jestem w stanie kwestionować ich kompetencji, tylko możemy dyskutować o tym, że, gdy, że gdyby nie byli w Platformie Obywatelskiej, czy byliby na tych pozycjach, jakie otrzymali. To jest po prostu handel polityczny polegający na tym, że żeby utrzymać większość w sejmiku, handluje się tymi, tymi funkcjami i to, i to za duże pieniądze. No, pięćdziesięciu kilku dyrektorów naprawdę, nie wiem, czy pani marszałek ich spamięta z nazwiska i imienia, a szef jednostki powinien to wiedzieć.
Mhm.
No ale może akurat tak, może się świetnie znają. Z tego co wiem, żeby się spotkać z panią marszałek, szefowie jednostek czekają po kilka miesięcy, czyli łatwo nie jest.
Mhm.
No ale jak to im wychodzi? Ja tylko się zastanawiam nad tym, powiem państwu, że słucham niedawno szefa Platformy, pan prezes Tusk, czy przewodniczący Tusk mówił, że uporządkuje kraj w sto dni.
Mhm.
E,
No tu czternaście lat Platforma Obywatelska rozkłada.
ale, ale to, tu się jeszcze rozbudowuje. Myślę, że pan Donald Tusk naprawdę powinien od swoich struktur zacząć e, i tego typu sytuacja jak w Lubuskim, bo ona moim zdaniem jest znamienna i, i nie wiem, czy nie najostrzejsza w Polsce, bo no ale to są, to są ich wewnętrzne dyskusje, informacje są ciekawe, każdy ma prawo pracować.
Mhm. No kiedyś portal samorządowy.
Dobrze, że to zostało pokazane publicznie, bo o dziesiątkach nazwisk nikt na pewno nie słyszał.
To zapytam pana w takim razie o tą Radę Miasta, która w ostatnim czasie taki apel o sprawiedliwy podział środków w województwie zaapelowali radni do marszałek województwa. Chodzi o podział środków na zintegrowane inwestycje terytorialne. No i tam radni, co ciekawe, Platformy Obywatelskiej zagłosowali za tym apelem, a tam czytamy na przykład, że decyzja pani marszałek może doprowadzić, czyli ta o przyznaniu mniejszych środków na Z I T y, do bezrobocia w regionie. Do takich mocnych dość słów użyto w tym apelu. Sądzi pan, że te negocjacje z marszałek przyniosą efekt, że miasto, które mówi tak, miasto Zielona Góra, głosami radnych podwyższymy wam podatki zielonogórzanie, bo nie mamy skąd wziąć środków na, na rozwój, a to wina marszałek województwa. Tak w skrócie ten, ten przekaz, który gdzieś płynie z Zielonej Góry, bym określił.
A jednocześnie chyba kolejnego dnia byłem na tej konferencji, radni, między innymi pan Kotylak z kilkoma samorządowcami z Platformy stanęli na konferencji prasowej i powiedzieli, że jest super, że te sto osiemdziesiąt cztery to wystarczy i że Kubicki chce zawładnąć czy, czy, czy zabrać mniejszym. Jakby nikt nie słyszał, że przede wszystkim prezydent Gorzowa rozpoczął dyskusję na ten temat, to po pierwsze, a po drugie obaj, wszyscy, wszyscy prezydenci w województwie stwierdzili, że proszę bardzo, niech będzie trzysta euro na każdego mieszkańca.
No, nawet zagroził wystąpieniem, czy zapytał o, o wystąpienie z, z, z M O F.
Bo to wygląda w ten sposób, że budżet ma mieć około miliarda euro. Tak, w przybliżeniu. Jest nas w przybliżeniu milion. Niestety spadło to trochę, ale załóżmy, że milion. I licząc po trzysta euro na, na osobę, daje to trzydzieści milionów złotych. Yy, euro, euro.
trzysta, trzysta milionów euro.
trzysta milionów euro.
Czyli jedną trzecią mniej więcej.
Czyli siedemset milionów zostaje jeszcze na zadania typu Pałac Marszałkowski. A propos pałac, strasznie mi się podoba to porównanie, bo koledzy mówili o budowie Hurgady za dziewięćdziesiąt milionów, której, której patronuję i bardzo się cieszę, jeżeli to się wszystko uda, a na pewno się uda.
W Zielonej Górze. Mm.
Porównajmy z budynkiem dla urzędników za tą samą kwotę, tak?
Mhm.
Jak wykorzystać dziewięćdziesiąt milionów, żeby ludzie mogli odpoczywać w końcu w mieście, które jest otoczone wodą, ale tak naprawdę nie mają gdzie, gdzie pojechać, zwłaszcza z małymi dziećmi. I ten super Pałac Marszałkowski za, za taką samą kwotę. To jest ta skala myślenia i zarządzania województwem. My, województwo, ja jeszcze tylko jednej rzeczy Państwu powiem.
Musimy kończyć.
Dobrze? Jedną rzecz tylko powiem. W momencie, kiedy powstało województwo i powiaty, na moje za-, pierwsze zaproszenie samorządowców do spotkania odpowiedziało kilkanaście osób.
Mhm.
Bo samorządowcy mówią, nie będziesz marszałek, ty tutaj nie rządzisz. Jesteś takim samym samorządem jak my.
Mhm.
Po pół roku dostawałem po kilka pism dziennie od kolegów samorządowców. Marszałek, jesteś jeden w tym województwie, zrób jakieś spotkanie, żebyśmy, mhm. żebyśmy pogadali. Ja myślę, że w tej chwili y, ta forma y, jakby tego, tego władania województwem y, przekroczyła wszelkie granice i tutaj marszałek, zarząd województwa chciałby naprawdę rządzić wszystkimi samorządami, a to się nie da.
A to mówił były marszałek województwa Andrzej Bocheński, radny zielonogórski. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.